Chciałbym Wam teraz pokazać, jak korzystać z pasków NeoPixel. Mamy tutaj ich kilka w przyborniku. Nieważne, jaki dodacie, to wszystko działa tak samo. Widzimy, że tutaj mamy kanał wejściowy 5 V i ground. Z prawej strony mamy tutaj kanał wyjściowy, ponieważ te paski możemy ze sobą łączyć. Jeżeli Was to bardzo interesuje, to wpiszcie sobie w Google Adafruit NeoPixel i dostaniecie jakąś bibliotekę albo też dokumentację techniczną, gdzie będziecie mogli sobie więcej poczytać na temat tych pasków. Ja Wam teraz pokażę, jak możemy ich użyć. Przesunę sobie wszystko w lewą stronę, żebyśmy tutaj wszystko widzieli. No i tak, na początek musimy dodać sobie bibliotekę, więc klikamy na biblioteki i dajemy NeoPixel. Wiecie, że każdy pasek jest inny, dlatego już na początku musimy stwierdzić, do którego pinu podpinamy taki pasek oraz ile diod znajduje się na danym pasku. Więc możemy to zrobić za pomocą stałych, w taki sposób definiuje się stałe. Równie dobrze możemy to zrobić za pomocą zwykłych zmiennych. Kiedy już to mamy, tworzymy sobie nowy obiekt, na przykład o nazwie strip i tutaj podajemy właśnie LED count, czyli ile jest tych diod oraz do którego pinu je podpięliśmy, czyli dokładnie to, co przed chwilą zdefiniowaliśmy. W metodzie setup rozpoczynamy wszystko za pomocą metody begin i teraz możemy ustawić sobie kolor do którejkolwiek diody tylko chcemy. Więc załóżmy, że ja ustawię sobie kolor do tej diody. Pamiętajcie, że liczenie w programowaniu zaczynamy od zera, więc to będzie dioda o indeksie 0, a tutaj dioda o indeksie 1. Aby ustawić taki kolor, odnosimy się właśnie do naszego obiektu strip i na nim wywołujemy metodę setPixelColor. Tutaj podajemy numer diody, czyli w naszym przypadku będzie to jedynka, bo tutaj chcemy ją zaświecić i podajemy jakiś kolor zgodnie z kanałami RGB, czyli red, green, blue, czerwony, zielony, niebieski. Czyli w tym przypadku zapali nam się druga dioda kolorem czerwonym, ale samo wywołanie setPixelColor nie powoduje tego, że te zmiany zostaną wypchnięte. Potrzebujemy do tego jeszcze metody show, która właśnie zatwierdzi te wszystkie zmiany. Dajemy start i powinniśmy zobaczyć diodę czerwoną w tym miejscu. Oczywiście w dowolnym momencie możemy zmieniać sobie tutaj wartości w zakresie od 0 do 255. Dajemy Start Simulation i powinniśmy dostać zupełnie inny kolor. Jeżeli w danym momencie chcemy wyczyścić nasze diody, czyli sclearować, no to właśnie używamy metody clear. Możemy na przykład dodać pewien delay, żebyście to zauważyli. Odnosimy się do stripa i dajemy clear. Jednak jeżeli teraz to włączymy, to tak naprawdę nic się nie zmieni, cały czas będzie się ona świecić, ponieważ ponownie musimy użyć tutaj metody show, która wypchnie te zmiany do naszego paska. Dajemy Start Simulation i po pół sekundy powinno nam to zgasnąć. Możemy sobie też definiować nasze własne kolory za pomocą odpowiedniej zmiennej. Możemy użyć na przykład integera. Teraz dodamy sobie na przykład mój kolor, to się równa, no i użyjemy konstruktora, który jest dostępny właśnie w tej bibliotece, czyli odnosimy się do obiektu i wywołujemy sobie kolor. Teraz podajemy ten nasz kolor, czyli właśnie kanały RGB. Powiedzmy, że ja stworzę sobie tutaj jakiś taki niebieskawy, czyli mamy red, green, blue, czyli wartości red i green powinny być na około 0, a blue na jakiejś dużej wartości.
Powiedzmy ustawię 234. Jeżeli teraz chcę zapalić jakąś diodę tym kolorem, to odnoszę się właśnie do tej diody, czyli dajemy sobie strip, set pixel color, ustawiamy, która ma być to dioda, czyli na przykład druga i tutaj podajemy my color. No i teraz oczywiście wypychamy zmiany, show, dajemy start simulation i zapala nam się odpowiednia dioda z podanym wyżej kolorem. Możemy też wypełnić kolorem kilka albo wszystkie diody na raz. Robimy to za pomocą metody fill, czyli odnoszę się do naszego stripa, a następnie dajemy sobie fill, otwieramy nawias i tutaj na początek podajemy kolor, czyli my color. Następnie podajemy pierwszą diodę, którą chcemy zaświecić. Załóżmy, że ja zaświecę te dwie po środku, czyli mamy 0, 1, 2. To będzie pierwsza moja dioda o indeksie 2 i chcemy zapalić tylko dwie diody, więc tutaj też wpisuję sobie dwójeczkę. I oczywiście na koniec, żeby wypchać te zmiany, to musimy odnieść się do stripa i dać show. Dajemy start simulation i powinniśmy zobaczyć dwie diody po środku, które świecą się na niebiesko. Jeżeli chcielibyśmy zapalić na przykład cztery diody po środku, to tutaj wpisujemy jedynkę i dajemy długość, czyli 4. Dajemy start i zobaczymy cztery diody świecące. Czyścimy to w podobny sposób jak przed chwilą, czyli dajemy clear, a później znowu show, żeby wypchać zmiany do paska. No i w taki prosty sposób możemy to robić. Oczywiście za pomocą pętli możemy sobie przeskakiwać z jednej diody na kolejną, czyli tworzymy sobie pętlę. Tutaj zaczynamy od zera i lecimy sobie aż do LED count i wywołujemy sobie odpowiednio metodę ustawiającą kolor. Oczywiście tutaj podajemy i, żeby odnieść się do danej diody w danym przejściu pętli. Pokazujemy, odczekujemy chwilę, czyścimy i znowu wypychamy zmianę i tak cały czas w loopie. Damy sobie symulację, zobaczmy, czy działa. Powinniśmy zobaczyć diodę, która sobie leci pach, pach od lewej do prawej. Chcę Wam jeszcze pokazać, że te diody rzeczywiście możemy ze sobą łączyć. Powiedzmy, że teraz dołączymy sobie taki ring, czyli teraz z tego outa musimy połączyć się z inem, który jest tutaj. Może ja sobie go troszkę obrócę, żeby było łatwiej. Mamy tutaj out, łączymy z in. Teraz 5 V musimy połączyć tutaj z powerem, no i ground z groundem. Oczywiście tutaj mamy do czynienia z 12 diodami, a tutaj z 6, więc to musimy zawrzeć też w naszym kodzie, czyli razem mamy 18 diod. Dalej jest podłączone pod trójkę, więc reszta powinna już działać automatycznie. Dajemy teraz start i powinniśmy zobaczyć, że wszystko będzie sobie szło tutaj po kolei. 6, pach, pach, zobaczcie, idzie ładnie, przejdzie dookoła i zacznie od początku. No i super, podstawy działania NeoPixel już znacie.